We play atak bardzo dobrze. Problem was skuteczność and uh, stupid mistakes. Yeah, we did some uh, really uh, stupid things uh, sometimes, and uh, we have dwa minuty, and so. But attack was very good, and but the bramkarz in Piotrkowiano play super. Huh?
W drugiej połowie mieliśmy swoje szanse i mieliśmy dużo sytuacji niewykorzystanych, stuprocentowych, gdzie ta piłka dochodziła tam, gdzie do, chcieliśmy i zrobiliśmy bardzo mało błędów. I no niestety nie, nie udało się. Piotrek Wyszomirski nam dzisiaj pokazał, że jest nadal cały czas, nie że teraz wrócił, ale on cały czas jest klasowym bramkarzem i tutaj na pewno jest bardzo duże wzmocnienie dla drużyny Zabrza. A ja tylko chciałbym po, podziękować chłopakom i, i yy, yy, za tą walkę, jaką włożyli, za ten cały wysiłek, bo wiem, ile to ich wszystko kosztowało, wiem, jak emocjonalnie też do tego wszystko my jako drużyna podchodzimy, bo jesteśmy drużyną walczaków, mamy bardzo krótką ławkę. Niestety dwie kontuzje na początku sezonu nam nie, nie ułatwiły ten jakby wejście w ten sezon. Yy, tym bardziej jestem dumny i chylę czoła przed moimi zawodnikami.
Jestem zadowolony z całego zespołu. Mieliśmy przestój w pierwszej, jak i w drugiej połowie, ale najważniejsze, że udało się przezwyciężyć te przestoje i dzięki temu dowieźliśmy pozytywny wynik dla nas do końca.
I, in my opinion, we have trzy punkty dzisiaj. We don't need to do anything. As long as we have trzy punkty, it's everything good. But of course, we want to play super piłka ręczna.
Wypadł nam Piotrek Swat, wszedł Krystian Krajewski, który szapoba za to, co zrobił. Miał kilka sytuacji może niewykorzystanych, no ale on dopiero wchodzi w tę wielką, w tą wielką piłkę ręczną. I tak powiedziałem, no te sytuacje, sytuacje w drugiej połowie, walczyliśmy, obrona naprawdę super pracowała, każdy zawodnik walczył o piłkę, nie zastanawiał się, tylko realizowaliśmy jakby swój cel. Troszeczkę może przespaliśmy początek drugiej połowy, te pierwsze dwa, trzy ataki by nie były takie, jakie byśmy sobie zażyczyli.
Ale Górnik też ich nie wykorzystał.
Ale Górnik też ich nie wykorzystał, no i no jest krótka ławka, nie, co mam powiedzieć, nie, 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 nie zmienimy tego, nie jesteśmy klubem, który może sobie nagle wziąć i kupić dwóch, trzech zawodników i uzupełnić skład. Mamy taki skład, jaki mamy, walczymy. Ja jestem z chłopaków, tak powiedziałem, bardzo dumny i dziękuję im, gratuluję postawy na boisku. Oczywiście nie udało się, ale jeżeli tak z, takim, z taką wiarą zwycięstwo będziemy podchodzili, to myślę, że te punkty będą.